Cześć, z tej strony witam Was bardzo serdecznie D J Rockandroll w kolejnym już odcinku Zagrajmy w Call of Duty United Offensive.
Number ninety Squadron
Wiecie co, może sobie teraz tym razem tą odprawę obejrzę.
of just occasional heavy bomber.
Zobaczymy, co tu jest ciekawego.
Over the past few months, we have been conducting high-altitude bombing.
Albo nie, dobra, nie chce mi się w sumie tego oglądać.
Navigator, position and status.
Tymczasem y, dla odmiany będzie to misja y, na pokładzie samolotu.
Soon be over the coast. Fairly flat. Joey, you
Nasze zadanie będzie polegać, y, nasza misja będzie polegać między innymi właśnie na odpieraniu atakujących nas y, samolotów.
Quit mucking about and take your post in the dorsal
No ale gdzie te samoloty, no? Zasiadłem w wieżyczce, no.
Splendid. Now that our dorsal gunner has so graciously decided to join us, we can do the weapons check.
No to właściwie po co, no?
Sound off. Left waist.
Tutaj jest właśnie niefortunnie jak ten, jak, jak się obrócę do tyłu,
Bull turret. I believe he's sitting beside.
no to właśnie ten, jak będą nas atakować tam właśnie z tyłu, to tutaj muszę uważać, żeby niechcący nie ostrzelać yy, swój samolot.
Right flat.
Bo tu widzicie, że yy, wystaje ten, wystaje pionowy statecznik. A tymczasem już zaczyna się niby coś dziać.
That's it? I was expecting more. Appears we got lucky on this one.
Przez chwilę były...
You wanted more, Skipper? You've got it.
Myślałem, że już gdzieś nadlatują.
Party just took a hit. She's going down.
Tymczasem wydaje się, że to... A nie, jednego z naszych już jakby zestrzelili.
Oh, God! Squadron, aim fire now.
No już się zaczął palić, także ten, także...
We have one aircraft down. Keep in formation. Descending to Angels two niner. Steady as she goes, lads. We're approaching the coast now, Skipper.
W ogóle to fajnie tu jest w tym dodatku.
There she is. Hull it.
Bardzo fajne są misje, bardzo zróżnicowane, bardzo sobie to y, cenię w grach tego typu.
Did they at that stalwart? That was she. That'll do, boys. Steady on. We're coming up on target. Keep your channels clear.
Zresztą nie tylko tego typu.
eleven o'clock high. Gunners open fire.
Że właśnie misje są zróżnicowane. Że raz mamy... O, już pierwsze... Dobra, to strzelam do nich. No kurde, no nie mogę trafić, są
Fire away!
za daleko. I jeszcze mgła jest, znaczy chmury.
twelve o'clock high.
Kurwa mać, no. Jest, jednego już prawie mam. Dobra, udało się. Zaraz, o czym to ja mówiłem? Aha. No, że lubię, jak jest ten, jak jest takie zróżnicowanie. Bardzo sobie to cenię. Mieliśmy misje zimowe poprzednio w kampanii amerykańskiej. Właśnie zapomniałem wam powiedzieć, że teraz tego zaczęła się kampania brytyjska. No to tak, mieliśmy w kampanii amerykańskiej misje zimowe i ten, i oprócz tego jeden to był, jedna, jedna z misji to był, właściwie dwie misje to był szturm, a pozostałe dwie to była bardziej ten, bardziej obrona pozycji. Także już tutaj mamy urozmaicenie jakby takie małe. No a teraz zasiadamy sobie w samolocie. No i musimy jakoś go osłaniać przed tymi tutaj. Musimy jakoś ten, jakoś go, żeby teraz nie trafić w swój samolot. Uważać przede wszystkim. No ale powiem wam, że jak podleci przodem, jak leci centralnie przodem na nas i jak jest już, no, jak już jest dosyć blisko nas, to trafić jest dużo łatwiej. Trzeba po prostu celować yy, w okolice śmigła mniej więcej. No kurde, no. Właśnie jak się ten, tyłem jest trafić samolot najgorzej. Nawet jak jest bardzo blisko. W ogóle wiecie, co zauważyłem? E, tutaj się pojawiają te, te takie krzyże nazistowskie. To chyba symbolizuje zestrzelone przez nas samoloty. O kurde, jednego z nas się trafili. Tak jak myślałem. Więc teraz dla odmiany leci, jesteśmy w wieżyczce tylniej. No i tutaj już jest o wiele lepiej, bo zobaczcie, one lecą prosto na nas i nie ma ryzyka, że trafimy swój własny aeroplan.
Niestety minusem jest to, że mamy no dość ograniczone ten pole manewru. Tamte, tamta wieżyczka mogła się obracać, miała możliwość obrotu trzysta sześćdziesiąt, a ta ma tylko, to możemy wykonać tylko obrót sto osiemdziesiąt. Kurde, no nie trafiłem go, no nie zdążyłem. Ale dobra, udało się teraz tego ostatniego. No, trafiliśmy teraz na dość zmasowany atak, powiem wam. Czyżby już odpuścili? W polu widzenia żadnego samolotu.
Good on you, lad. For now, stay alert. Got a long ways to go.
Gdzie wiecie co, może sobie jednak pójdę, wrócę do tej obrotowej. Tutaj są apteczki w razie czego, bo nam też się obrywa.
This is A for Andy, reading you loud and clear.
Niby mamy o ten, mamy, jesteśmy opancerzeni, ale ten, ale i tak nam się obrywa.
Bloody well done.
O kurde, zobaczcie, tu już,
Well, there goes our fighter escort.
już dziury się porobiły.
Now.
Na żółto ta, ta tylnia część się tutaj na, na tym tutaj radarze pali. Także no, dość poważnie żeśmy oberwali.
Fire in the number one engine. The controls are shot. I can't shut the fuel off from here. Doyle, get to the control and shut that engine down.
Teraz jeszcze skrzydło. Kurde, i następne jeszcze. No zajebiście. Dobra, od, o, musimy odciąć dopływ paliwa.
Gunners, gone.
Okej, udało się. I teraz chyba
Fighters you see.
ochraniać bombowiec. No dobra, to sobie może...
Bloody status.
Dobra, może lepiej do okrągłej, do obrotowej. Tak to będziemy mieli lepszy obraz sytuacji. Tam jak sami widzieliście, no niestety, no tylko sto osiemdziesiąt stopni możemy wykonać. Kurde, ale zobaczcie, ile tu z przodu ich się porobiło.
Back on that tail gun, now!
Jednak zobaczę, co tam jest z tyłu. Ło, z tyłu też ich tu dużo. No, powiem wam, że może być ciekawie, że będę musiał co chwila zmieniać wieżyczkę. W ogóle wiecie, co by można było zrobić? Tego? Jaki challenge w internecie? Że jak mamy te tutaj, y, te krzyżyki nazistowskie, co symbolizują niby ile żeśmy ustrzelili tych samolotów, nie? No to można by było zrobić ten y, challenge ten, że internauci, y, gracze by bili rekord, prześcigając się tym, y, kto ile zdoła samolotów w tej misji ustrzelić. No, byłoby to, powiem wam, ciekawe. No kurde, no. Ajajaj. Jak uciekną tam trochę w bok, jak stracimy ich tego, z dwunastej jak ich stracimy, no to później jak one le-, z, z boku samolotu jest ciężko trafić dosyć. A jak leci tyłem, no tak jak mówiłem już wcześniej, to kurde, znowu coś się pali. To już w ogóle staje się to niemożliwe. Dobra, gdzie tym razem? Tutaj. Na trzeci, czyli tutaj. Tutaj mamy jeszcze mniejszą możliwość, chyba. Wiecie, to czekajcie, to lepiej sobie pójdę do tylniej. A nie, dobra, na, z tyłu na razie czysto, stąd nas chyba. Albo dobra, do obrotowej lepiej. Najlepiej. Ło, widzieliście jak to skrzydło tego już prawie, to jedno skrzydło już jest zwęglone. O, widzicie? Przez chwilę był taki, przez ułamek sekundy. Kurde, udało mi się z dość dużej odległości go trafić. Nadal mamy ochraniać bombowiec. Wracać do tylnego karabinu. No, tak myślałem, że właśnie Ja powiem wam, żebym chętnie wziął udział w takim oto challenge'u,
Good This is bloody madness.
nabijaniu tych, wbiciu rekordu zestrzelonych samolotów.
Bandits on our six o'clock. Fighters at three o'clock.
Trzeci rządek już, tego już żeśmy zaczęli zapełniać powoli. Kolejny mamy do kolekcji już. Kurde.
We picked up some more targets on our six.
I teraz trzęsie się ekran. Czy no nie ekran, tylko no, że samolot trzęsie. Straszne turbulencje i przez to, no właśnie, mam problemy nawet z trafianiem w śmigło. Ojaj, ajajaj, no. O kurde, no. Dobra, udało się. Czwarty rządek już. I będziemy chyba mieć... Nie, jeszcze nie teraz. Następny do kolekcji. I czyżby następny? Tak. Przynajmniej go przynajmniej oberwał na tyle poważnie, że się dość poważnie zaczął palić. I za chwilę po prostu sam się
Keep moving. They're coming from everywhere.
ze wszystkich stron teraz nadlatują. To by wypadało do obrotowej się teraz udać. Na szóstej, czyli... Aha, czyli tak bardziej... Tak bardziej w bok. Ale czekajcie, bo nasz ten radar też się obraca i kurde, jak tu się teraz połapać. Tymczasem kolejne trafienia mamy na koncie.
Doyle, bandits on our six o'clock.
Zastanawiam się, czy nie pójść sobie czasem do... Nie no, ale zobaczcie, już praktycznie cały czerwony mamy ten. Cały samolot jest już czerwony. Z wyjątkiem tej przedniej tutaj części i tej jednej strony po środku gdzieś tak mniej więcej. Może lepiej tutaj. Dobra, trafiony, zatopiony. Chociaż tu za wiele ich nie ma z tej strony. Kurde, patrzcie jak śmigło zmasakrowane. Nie no, ale dobrze nam, dobrze mi teraz idzie ostrzeliwanie. Praktycznie każdy, który znajdzie się w polu yy, widzenia, to już ten, to już staje się, staje się już wrakiem. Czyżby ustał szturm? Gra zapisana. O, coś czuję, że będziemy mieli teraz jakiś nagły zwrot akcji. Nasiliły się jeszcze w dodatku turbulencje.
Pilot to bombardier. You have the controls. Roger. The bomb bay doors are jammed.
Cele misji uaktualnione, czyli co tym razem mamy zrobić? A dobra. Trzeba te luki bombowe po prostu otworzyć, bo właśnie coś tam widziałem wcześniej.
Left. Steady. Bomb's gone. Direct hit, Skipper. I repeat, direct hit. Well done. Good show.
Fire in the aft compartment. Doyle, get the extinguisher.
Kurde, jeszcze pożar. Co? Nie no, kurde, no nie mówcie mi, że to będzie misja nieudana, no. Ech. Ale czekajcie, czekajcie. Otrwarł mi się spadochron, to... Kurde. Już myślałem, że to będzie misja nieudana i będę musiał cały poziom od początku przechodzić, a tymczasem dobrnęliśmy do końca misji. Także trzymajcie się.